Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne barany w czytaniu ogólnym miesięcznym na grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co Cię czeka w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi. Dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam również moje inne czytania miesięczne dla znaków zodiaku, czytania tematyczne typu wybierz talię na relacje i uczucia, a także czytania tygodniowe, które ukazują się co niedzielę. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. Wszystkie moje czytania są dla Was. Dobrze, moi kochani, już nie przedłużając, moje drogie barany, przechodzę do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie to, co Was czeka w zbliżającym się miesiącu grudniu, po prawej e, tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Bardzo często też mm, pojawia się odrębna sytuacja, mniej lub bardziej połączona, powiązana z tą e, po lewej stronie. Natomiast tuż przede mną, w dolnej części ekranu, będzie karta rada. Jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji. Zaczynacie kołem fortuny i macie to uzupełnione siódemką mieczy i kartą pustelnika. Tło, król kielichów, cesarzowa i rycerz monet. I rada, i rada, dziesiątka mieczy. Dobrze, moje kochane barany, już sobie przechodzimy do waszego czytania. Zaczynamy sobie od koła fortuny, siódemki mieczy i karty pustelnika. Wiecie co? Ym, mamy tutaj koło fortuny, jest to karta szansy, jest to karta okazji, jest to karta możliwości, niespodzianki od losu, ym, też jakiejś ym, dobrej oferty, chociaż obok mamy tą siódemkę mieczy, jest to karta złodzieja, karta manipulatora, karta też y, bardzo często osób, które mają ukryte zamiary, dlatego też w tym przypadku ja bym Co do wszelkich propozycji, ofert Wam kierowanych w tym miesiącu, był ostrożny, dlatego że ktoś może tutaj mieć ukryty cel. W umowie może być jakiś, jeżeli coś Wam będzie proponowane, będzie jakaś umowa, mogą być drobne druczki, jeżeli będzie jakaś oferta, mogą być jakieś takie e, zatuszowane szczegóły tej oferty, tak, tej, tej umowy. Dlatego, tak jak mówię, <clears throat> wszystko, co Wam będzie proponowane w tym miesiącu, ja bym sobie na spokojnie przemyślał, posprawdzał. Karta pustelnika, wy możecie, po pierwsze, to może być karta Was jako Waszego doświadczenia zawodowego i doświadczenia też takiego życiowego. I to Wam pomoże ku temu, żeby pewne rzeczy zobaczyć, tak? Żeby pewne rzeczy może tutaj rozeznać się w temacie i nie dać tu się tutaj się nikomu nabrać. Też ten karta pustelnika właśnie to jest karta osoby takiej do, doświadczonej życiowo i takiej, która już swoje też y, y, wcześniej y, doświadczenia ma, tak? Taka, takiej, która już swoje w życiu przeżyła i też troszeczkę na tym życiu się zna, dlatego też jest ostrożna, jest taka, y, że zanim na coś się zdecyduje, to musi mocniej się nad tym zastanowić, musi to mocniej rozeznać i też zastanawia się, czy w przyszłości podobnej sytuacji nie miała. Dlatego, tak jak mówię, jest to osoba, która bardzo często w dużym stopniu czerpie z własnych doświadczeń życiowych i z własnej wiedzy. Co ciekawe, może być tak, że jeżeli by to była energia ta pustelnika kogoś z zewnątrz, to może być propozycję tą taką, która może mieć jakiś ukryty cel, może Wam tutaj sprezentować, tak? Może by tutaj Wam zaproponować osoba starsza od Was. I to jest pewnego rodzaju ostrzeżenie, żeby... Może być tak, że ktoś tutaj będzie Wam pokazywał swoją, czy swoją ofertę, tak? Pokazywał tutaj pewne możliwości z nią związane, ale gdzieś tutaj w tle będzie coś ukryte, co, skoro jest to przed Wami ukrywane, tak najprawdopodobniej by Wam się po prostu nie spodobało, tak? Zdyskwalifikowałoby tę możliwość, zdyskwalifikowałoby tę propozycję, zdyskwalifikowałoby tą ofertę. Dlatego też, tak jak mówię, <clears throat> trzeba będzie tutaj uważać. Natomiast fajne jest też to, że jeżeli ta energia tyczyłaby się Was, tak, czyli też ta siódemka mieczy byłaby Waszą energią, to Wy tutaj będziecie w stanie tutaj kogoś przechytrzyć, tak? Będziecie w stanie, jeżeli będzie tutaj Wam coś też proponowane, Wy będziecie tutaj bar- bardzo kreatywni w tym, żeby pewne rzeczy sobie sprawdzić wcześniej, tak?
To może być, tak jak mówię, możecie mieć już swoje doświadczenia życiowe i z natury być ostrożni co do tego, że nie wszystko złoto, co się świeci, tak? Czasem to, co jest najpiękniej pakowane, to w środku ma najgorsze wnętrze. To jest troszeczkę tak jak w tych siedmiu, w siódemce kielichów, tak? Czyli kielichy piękne na zewnątrz są, natomiast to, jaka jest ich zawartość, to już inna sprawa, tak? Dlatego, tak jak mówię, wy tutaj w tej siódemce mieczy możecie bardzo fajnie tutaj pewne sytuacje sobie posprawdzać, też bardzo będziecie kreatywni w tym, żeby znaleźć prawdziwe informacje, żeby znaleźć fakty takie, jakie, jakimi one faktycznie są, a nie dawać się tutaj nabrać na czyjeś ładne słówka, na tutaj czyjeś zachęty, na przedstawianie <clears throat> niektórych tutaj sytuacji, niektórych właśnie tutaj propozycji w sposób taki ugładzony, tak żeby to ładnie wyglądało, żeby kogoś do tego przekonać. Także moi kochani, to w tym miesiącu y, wszelkie możliwości trzeba będzie weryfikować, wszelkie propozycje trzeba będzie weryfikować. Widać, że wy będziecie w tym bardzo kreatywni i że też nie dacie się na, y, na żadne tutaj, y, tutaj jakieś takie y, nabieranie, tak, nie dacie się złapać. Jeśli chodzi o <clears throat> tło tej sytuacji, wy tutaj macie, mam wrażenie, że totalnie inną energię po lewej stronie, a po prawej jest całkiem inna sytuacja. Mamy tutaj króla kielichów, kartę cesarzowej i kartę rycerza monet. Bardzo dobra energia. I bardzo prawdopodobne, że to jest um, związane z albo z jakimś waszym przyjacielem, albo to jest związane z waszym partnerem, jeżeli takowego macie, albo tutaj <clears throat> kogoś tutaj poznajecie. Nie mówię tutaj stricte do singli, dlatego że czytanie do, dla singli będzie osobno za miesiąc dostępne na moim kanale. Natomiast tutaj to jest dla osób, które już tutaj kogoś w tym swoim życiu mają, a ewentualnie jest to energia przyjaciela. Bardzo prawdopodobne, że tutaj będziecie się bardzo dobrze czu-, czuli z, z kimś z trygonu wody, czyli rak, skorpion, ryby, ale niekoniecznie. Jest to energia po prostu mężczyzny czułego, dobrego, dojrzałego, takiego, który potrafi okazać zainteresowanie, czułość, swoje uczucia, swoje emocje, potrafi docenić. Zarówno, tak jak mówię, może być to energia partnera, ale to też może być energia em, przyjaciela, albo też energia ojcowska. Tak? Dlatego, tak jak mówię, Obok jest karta cesarzowej, czyli w ogóle fajne jest to, że dla części z Was słuchających, oczywiście to będzie tylko margines, możliwe będzie to, że dowiecie się o ciąży, dlatego że cesarzowa jest tutaj, bardzo często jest w ogóle pokazana jako kobieta przy nadziei, natomiast tutaj jest to podkreślone, tak jest tutaj tak dobitnie pokazana ten stan błogosławiony tej, tej cesarzowej tutaj. I dodatkowo <clears throat> rycerz monet, czyli karta planowania, karta tego, że jakieś tutaj plany na przyszłość z kimś tu snujemy. Bardzo prawdopodobne, że będziecie na przykład coś planować albo z waszym partnerem, albo z waszym przyjacielem. Może w kontekście na przykład, nie wiem, Sylwestra, Nowego Roku, jakiegoś wyjazdu, może też jakiś, jakiegoś spędzania tutaj czasu, tak? Bo, bo tu jest, tu są bardzo dobre energie. Natomiast widać, że wy w towarzystwie tej osoby bardzo dobrze się czujecie i w związku z tą, z tą osobą, z tą relacją, z tą przyjaźnią będziecie razem jakieś plany tutaj tworzyć. Natomiast tak jak mówię, karta cesarzowej bardzo często też mówi o takim spełnieniu, tak, w czyimś towarzystwie. I bardzo prawdopodobne, że wy w tym, w tym miesiącu z taką osobą po prostu, z którą bardzo dobrze się czujecie. Skłaniałbym się raczej tutaj przy, ku energii męskiej ze względu na tego króla kielichów. Tak jak mówię, wskazuje to troszeczkę na znak wodny, jeśli chodzi o wskazania i znaki zodiaku, ale to jest pewnego rodzaju margines tej informacji, dlatego że przede wszystkim tutaj określa cechy tej osoby, tak? A to jest przede wszystkim, tak jak mówię, taka wrażliwość, taka dojrzałość emocjonalność, oka- emocjonalna, okazywanie tych emocji, okazywanie tych uczuć. Energia też bardzo mocno taka przyjacielska, dlatego zresztą fajnie tutaj mamy, nie wiem, to jest, myślę, że to jest pewnego rodzaju wskazanie, bo tutaj mamy ryby, jeśli chodzi o tego króla obok pokazane. Natomiast tak jak mówię, bardzo fajne jest to, że będziecie tutaj z tą osobą, z którą czujecie się dobrze, energią męską, będziecie tutaj tworzyć jakieś plany na przyszłość. No w kontekście tej ciąży, no to na pewno tak, bo wiele rzeczy trzeba wtedy zaplanować, trzeba na wielu rzeczach się skupić i mieć ten plan na najbliższy czas, tak żeby pewne rzeczy sobie zorganizować pod to pojawiające się w życiu nowe życie, tak? Natomiast tak jak mówię, tutaj jest energia takiego spełnienia w czyimś towarzystwie. Jeśli chodzi o radę, mamy tutaj dziesiątkę mieczy. Jest to karta martwienia się, jest to karta przytłoczenia własnymi myślami, karta bardzo e, dużych wątpliwości. Jako rada na ten miesiąc, mniej się martwić na pewno, mniej się nakręcać na negatywnie. Może być tak, że ten, <clears throat> ten miesiąc, jako że jest to zakończenie roku i też nie u Was jednych się to tutaj pokazuje, Jest takim miesiącem, gdzie w grudniu dużo się dzieje, może tutaj dużo planowania, bo to, bo to święta, bo to Sylwester i tak dalej. I, i tutaj też niestety oprócz tego ten koniec roku jest czasem pewnych podsumowań, zarówno jakichś tutaj zawodowych związanych z zestawieniami końca roku na przykład w pracy, ale również też takimi prywatnymi, tak, w których my no, mniej lub bardziej pozytywnie patrzymy na swoje dokonania z kończącego się roku, czy też ogólnie na to, co w tym roku się działo, tak, co do nas przyszło. No i nie zawsze te zestawienia są takie, jakbyśmy sobie tutaj tego życzyli. Na pewno dziesiątka mieczy tutaj jest zachętą do tego, żeby nie nazbyt krytycznie do siebie podchodzić, do, do tych swoich podsumowań, tak? Mniej się martwić, mniej się nakręcać. Bieżące raczej tutaj wyzwania starać się rozwiązywać i zamykać, tak? Czyli nie wiem, mam, musimy się na coś zdecydować, nie myślimy w nieskończoność, tak? Zastanawiamy się, co najlepsze i później nie martwimy się, czy dobrze wybraliśmy. Nigdy nie jesteśmy do końca pewni, czy nasza decyzja jest słuszna, czy ona jest dobra. Tak naprawdę życie weryfikuje, a nawet często okazuje się tak, że w pierwszym momencie coś jest dobre albo niedobre, a w dalszej perspektywie to się totalnie zmienia. Także jeżeli będziecie mieli tutaj jakieś wątpliwości, bo to tutaj jest w tej karcie, to raczej staramy się robić to, co do nas należy, a te wątpliwości zagłuszać. Czyli moi kochani, jeśli chodzi o ten grudzień, propozycja, uważamy na te propozycje, bo ktoś może mieć ukryte cele, coś może próbować przed nami zataić, może być też próba jakiejś manipulacji, też uważałbym na wszelkiego rodzaju tutaj możliwości na to, żeby nas ktoś tutaj okradł, więc bo pamiętajmy też, że okazja czyni złodzieja, czyli nie wiem, jeśli chodzi o, o jakieś wyjazdy świąteczne czy sylwestrowe, wszystko pozamykać tak, żeby tutaj <clears throat> nie było żadnych niefajnych niespodzianek. Natomiast jeżeli jest to wasza energia, to jest to energia dużej kreatywności w tym, żeby przed wieloma, wiele rzeczy sprawdzić, przed niektórymi sprawami się zabezpieczyć. Też jest to energia takiej ostrożności nauczonej przez życie, tak? Dlatego tak jak mówię, jeśli chodzi natomiast o tło tej sytuacji, będziecie się czuli bardzo dobrze z kimś w tym miesiącu. Bardzo prawdopodobne, że to jest energia męska trygonu wody, ale nie, nie jest to powiedziane w stu procentach. Natomiast będziecie coś z tą osobą planować, będziecie tutaj, może być tak, że na przykład, nie wiem, jeżeli tutaj zastanawiacie się na przykład w kontekście Sylwestra, to na przykład ktoś z waszych przyjaciół wam coś zaproponuje. Tak. Może być taka sytuacja, że po prostu w gronie swoich y, przyjaciół, swoich bliskich będziecie y, tutaj spędzać ten wyjątkowy czas końca roku, tak? I, i tutaj będzie tutaj propozycja od kogoś z waszych, z waszego otoczenia, z, z osób, które bardzo lubicie. Bardzo prawdopodobne, że to będzie propozycja od mężczyzny, żebyście tutaj razem ten y, czas spędzili, żebyście się tutaj razem bawili. Natomiast ja, patrząc na tą sytuację, widzę, że wy będziecie jak najbardziej na tak, będziecie zadowolone z tego pomysłu i będziecie bardzo mocno się też na tym skupiać. Bardzo prawdopodobne też, że w karcie cesarzowej, ze względu na, na to, że cesarzowa też mówi o możliwościach, o różnego rodzaju talentach, będziecie na przykład pomagać w organizacji czegoś. Może być tak, że będziecie pomagać w organizacji, nie wiem, wigilii u was, dla waszej rodziny. Może być tutaj, że będziecie tutaj pomagać na przykład w jakiejś imprezie sylwestrowej. Zresztą barany to jest taki znak znany z tego, że ma bardzo dużo energii, jest bardzo taki kreatywny i też bardzo fajnie, szybko pracuje, tak, że, że ma dużo takiej energii do działania. Dlatego, tak jak mówię, ktoś może was też poprosić o jakąś pomoc w organizacji czegoś i fajne jest to, że wy tutaj bardzo pozytywnie na to odpowiecie. Natomiast jeśli chodzi o radę, mniej się martwić, mniej negatywnego podsumowywania, nie nastawianie się na zaś, na, na nie. Trzeba będzie tutaj uspokoić w tym miesiącu swoje myśli, dużo może się w tym miesiącu dziać, dlatego <clears throat> wszystko na spokojnie, uspokajamy swoje myśli, wtedy działamy, jesteśmy bardziej kreatywni. Zresztą myślę, że wiele osób tak ma, że w momencie, w którym zaczyna za bardzo się stresować, tak, zaczyna się nakręcać, to myślenie kreatywne się wyłącza i włącza się takie bieganie bez celu w, w koło, tak, więc tutaj jeżeli będziecie mieli też to jakieś zadanie do zorganizowania, tak, do, do wykonania, na spokojnie, bez nakręcania się, bez stresu, żeby tutaj nie wyłączyć w ten sposób swojej kreatywności. Dobrze, moje kochane barany, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.